2 tygodnie bomby za mną. Zobaczymy, jak się zmieniło moje tętno, bo powinno być gdzieś z dychę większe. Ciśnienie powinno być w granicach 130, takie max. Więc zrobimy sobie teraz pomiar i tak myślę, co 2 tygodnie będę sobie to sprawdzał, razem oczywiście z morfologią. Teraz zrobię jeszcze porównanie Omrona takiego i Huawei'a zegarka, o ile one się różnią, jeżeli chodzi o tętno. 131, 78, 91 uderzeń na minutę. Zrobimy z prawej ręki teraz i weźmiemy sobie średnią. Dobra, lecimy z drugą ręką. No lecimy, kurwa mówię, no. 130 na 84, ale łapa siniała. 130 na 84, no podobne. 89, 91, to jest drugi tydzień bomby. No ja raczej nie mam nigdy, nawet na mega moby, wyższego ciśnienia niż 140. Dobra, bierzemy ten zegarek. Gdzie on jest?
To jest niemiarodajne, bo zmieniłem pozycję, więc teraz damy taką pozycję, jaką miałem podczas pomiaru ciśnienia. Kurwo. Czekajcie, bo to... Może mam pasek za słabo zaciśnięty. Teraz zacisnąłem pasek już dobrze i... No zbliżony, no. Spoczynkowe mam około 60, takie. Także nie ma dramatu. Ja też nigdy nie miałem problemu z tym ciśnieniem, <laughs> jak niektórzy twierdzili po tym, że mi się czerwona twarz robi. Ja mam na przykład jak jest ciepło albo robi się zimno, to mi się w momencie robi czerwona twarz i już takie komentarze, no to jeszcze kurwa nadciśnienia od sterydów to mi dupą wychodzą. No ale niektórym się to nie nudzi i będą na siłę wpierdalali takie komentarze, żeby jakoś kurwa zabłysnąć, nie? Chuj wam w dupę. W każdym razie, dobra, mamy to pomierzone. Lecę zrobić strzała i na trening. Nie, najpierw coś zjem. No, trzeba robić masę. A, pomiar wagi zrobimy. Co prawda dopiero 2 tygodnie bomby. Zaczynałem mając 100,5 kg. Jem niesystematycznie. Dalej siedzę jeszcze na warsztacie, ale coś już tam trenuję. Więc jeżeli chociaż te 3 kilo, powiedzmy 4 przyszły, to byłoby całkiem fajnie. Przypominam, że leci tylko 300 testosteronu co poniedziałek. Dzisiaj jest wtorek, no wczoraj byłem na wyjeździe, więc nie miałem czasu. No ale jest tam długi estr testosteronu też dekanian, dlatego mogę sobie pozwolić co 7 dni na strzała i 20 mg tury plus DHB od Uncle Sarmu. Prawdopodobnie dorzucę sobie jeszcze MK677. Chwila prawdy, Hello Kitty. 100,5 było, kiedy wróciłem z zawodów. Wiadomo, mam na sobie spodnie, skarpetki. 104,1. Waga sprawdzona przed obiadem, oczywiście. Jestem tylko po śniadaniu, a jest godzina 17, więc waga powiedzmy taka w miarę czysta. Jedynie co tam wypiłem, chyba osi jakieś. A nie, nie. Zjadłem jeszcze banty i chyba jakiegoś Snickersa. No ale to tyle. Więc taka powiedzmy waga może być. Teraz jadę żreć i trening. Może dzisiaj ciągi, a może jakaś pompka.
Było, że nie <laughs> podchodzę do tego serio. Już się zaopatrzyłem w X-bulki, wszystkie gainery, żeby robić masę. Bo ja mam ogólnie problem ze śniadaniami bardzo wcześnie, więc bardzo wcześnie śniadanie będę sobie robił z mieszanki X-bulka z gainerem, który jest na płatkach owsianych, a dopiero potem będę jadł śniadanie. No, że okres zachorowalności, no to wiadomo, omega-3. I teraz rozwiązanie dla tych, co nie lubią surowego czosnku, jest taki czosnek marynowany. I to jest naprawdę dobre, można tego jeść i jeść i jeść. No i pre-workoucik. I jakieś te. Ogólnie taki ja mam burdel w kuchni, masakra. A tu jest... Nieważne. Standardowo. A ten kompresor głośno chodzi. Ktoś mówił, że musi go przyczepić. Nie mam shakera! Kurwa. Mam wszystkie zapasy porobione, chyba z 15 litrów mleka wszystkiego, a ja nie mam shakera, więc co? Podstawa budowania masy mięśniowej, czysta micha, śniadanie zawsze chodzi i mało sterydów. Jadę po Bartka. Mam jeszcze 20 minut, co prawda, ale no jak nie wypiłem gainera, to trzeba iść, kurwa, coś zjeść. Zjeść coś.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Tape my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if My body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. I wanna taste your content, hold your breath and feel the tension. Devils hide behind.
O kurwa, zajazd. Okropny. A tak wyglądają treningi. Wracam, kurwa. Jest motywacja. Jest bomba. Robią się kształty. Siła powoli idzie. Nawet ręka nie boli. Stopniowo co tydzień dokładać do siadów. A dzisiaj 240, potem 260, 80, 300, 320, 330 zawody. Taki mam zamiar. Lecę żreć.
Picking up daisies, got one too many quarters in my pocket.